Wow! Mm, mam pomysł. Zróbmy przekąskę jeszcze smaczniejszą. O tak. Och, Maltesersy i miodowa galaretka. Wow, mogę trochę? Jasne, masz. O rety, ile pyszności! Super! Ekstra! A, e, czy ja też mogę? Oczywiście, trzymaj. Co? Czemu moja przekąska jest taka mała? Dlaczego? Eee. <laughs> Chyba komuś się nie poszczęściło. Ble, ble, ble. No dobra, próbuję. Mmm, ale to pyszne. O tak. A teraz wysypię wszystko na mój język. Dobra. Poczekamy. Ej, ile można? Moja cierpliwość się kończy. Ach. O. I nadal nic się nie dzieje. To nie wychodzi z opakowania. Okej, nareszcie. Mmm, jakie pyszne. Hmm. I co, to wszystko? Ech. Ej, czemu we mnie rzucasz opakowaniami, Denny? Przestań! Ojej, przepraszam, to był przypadek. Trzymaj, musisz to zjeść. Wiem, teraz moja kolej. Zaraz zjem te smakołyki. To jest niesamowite, nie mogę się oderwać. Mm. Takie pyszne. Naprawdę fantastyczne. Chrupiące. Mm. I takie słodkie. Co? Co to jest? Genialny wynalazek. Mm. Ale to smaczne. Niam, niam, niam. Mm. Smakowało ci? No dobrze. Zjem więcej i wypluję wszystko prosto w ciebie. Nie, nie, nie! Przestań! Proszę, nie rób tego! Ha, dostałeś za swoje. Chyba wszystko zjadłam. Quentin, teraz twoja kolej. No dawaj. Wow, no to spróbujmy. Jedziemy z tym. Ugh, jakie to ciężkie! Jak mam to podnieść? Ups. O-o. Ha, żartowałem. Haha. Chwila, pomożecie mi?
Dzięki. O tak. Ej, stójcie! O nie! E, jestem cały w galaretce! A, nic nie widzę! Przestańcie, stop! O! Patrzcie, jestem cały w galaretce! A na stole leży mnóstwo Maltesersów, częstujcie się! Wow, to Oreo! Co? A gdzie jest moje? O, widzę je tylko przez lupę. Jest mega małe. A, porażka. Biedny Quentin. Przykro mi, ale spójrz na moje Oreo, jest mega duże. Hmm, a twoje, Deni? Jest ekstra! Mam średni rozmiar. Zacznijmy od spróbowania nadzienia. Zlizujemy cały krem. Mmm, pyszny. Zjem cały kremik z tego ciastka, bo jest taki dobry. Mm, nie mogę się oderwać. A teraz zjem ciastko. Chociaż chwila, mam pomysł. Tu jest mój plecak. Mam w nim jeszcze mnóstwo smakołyków. Wysypię wszystkie. O tak, tylko spójrzcie. To wygląda niesamowicie. Próbujemy. I smakuje jeszcze lepiej. Mmm, niam, niam, niam. Fuj, to wygląda ohydnie. Ale to twoje ciastko. Teraz zjem swoje. O nie, jak mam to ugryźć? Co się dzieje? O nie. Jak mam to zjeść? Chwileczkę, mam pomysł. Mam tu duży kubek z mlekiem. Zanurzę w nim moje Oreo. Teraz wszystko wymieszam i będę miała koktajl z Oreo. Mmm, pyszny. Mogę trochę? O tak! Okej, trzymaj słomkę, a ja wypiję wszystko z kubka. Mmm, jeszcze. I jeszcze. O tak, jakie dobre. Ups. Mmm, niesamowite. A, jestem pełna. A. Ojej, co? Witajcie w moim laboratorium. Ekstra, co? Dobrze, zaczynamy. Co to? A, rozumiem, a to? O, dobra, tu też coś się dzieje. Wow, wszystko jest super. Proces ruszył i wygląda wspaniale. Czad. Gotowe. Gdzie jest ciastko? O, tutaj. Zaczynamy. I jeszcze troszkę, i jeszcze. O tak. Ekstra. Patrzcie na to. To będzie mega pyszne. O nie, Quentin, to ciastko jest za duże. Kryć się! O nie!
O jacie, masz taką dużą porcję lodów. Tak, uwielbiam lody. W dodatku są o smaku gumy balonowej. Ouch! Teraz to będą moje lody. Co za... O! Nie tym razem, to będą moje lody, jasne? <laughs> Haha. Co? Czy to był sen? Denny, wydawało mi się, że miałeś mniejszą porcję. No trudno. Mam malutką porcję i malutką łyżeczkę. No to próbujemy. To i tak na pewno będzie pyszne. Mmm, rewelacja. Och, palce lizać. A teraz nadmucham balona. Haha, niezła zabawa. Ojej, już nic nie mam. Auć! O nie! Mój język! Przykleił się! O, pomożesz mi, Jenny? No pewnie, że tak. Aaa, mam pomysł. Hej! Co ty zrobiłeś? Wcale mi nie pomogłeś. Lepiej? Dobra, teraz ja zjem moje lody. Co? Łyżka się zepsuła? Hmm. Muszę pomyśleć. O, już wiem. Użyję pałeczek. Cisnę je do środka i mogę ukroić lody nożem. Tadam! Mam teraz lody na patyku. Wspaniale. Mm, nie mogę się oderwać, to jest takie pyszne. O tak. Uwielbiam lody. Ostatni gryz. O nie, zamarzam. Ale mam jeszcze dwa lody. Muszę je zjeść, bo są takie pyszne. Y, y, y. Haha, Quentin zamarzł. Można zjeść jego lody. Wow. Mmm, jeszcze troszkę. Jakie dobre. Są naprawdę zimne, ale takie pyszne. O, ojej. Oni zamarzli, więc ja nie mam ochoty jeść lodów. Dlatego je rozpuszczę. Użyję do tego suszarki. O tak. Mieszamy, wkładamy słomkę i mogę pić lody. Gotowe. Widzicie? Och. A teraz nadmucham balona. Dobra? O, o. Chyba zaraz stąd odlecę. Tylko nie to. Aaaa!
Co to było? <laughs> Spadłeś z nieba? Niezły ubaw. <laughs> Wow, mam ogromną porcję Nutelli. A ty?
Ja mam średnią porcję, spoko. A ty, Deni? Mam najmniejszą. No, czemu?
Jaki mikrus! <laughs>
No dobra, zrobimy tu małą dziurkę i wyciśniemy na chlebek. O tak. Teraz mam super kanapeczkę z nutellą. No to teraz moja kolej. A ja włożę nutellę do młynka i wycisnę na chleb. O tak. To się nazywa kanapka. Co? Moja Nutella jest mega ciężka. Możecie mi pomóc? Dzięki. Teraz wszystko wyląduje na mojej mega gigantycznej kanapce.
Wspaniale! Denny, i ty to nazywasz kanapką?
Może jest mała, ale jest pyszna, więc się cieszę. Teraz moja kolej, żeby zjeść czekoladową kanapkę. To jest takie dobre połączenie. Mmm, pyszne. Palce lizać. Mogę gryza? Nie ma mowy, to moje. Ale z ciebie chciwuska.
No to teraz ja. Jaka wspaniała kanapka. Taka apetyczna. Próbujemy? Mmm, bardzo mi smakuje. Och, chcę więcej. I więcej. O tak! Co za wyżerka! Ach, zjem wszystko! Ach, nie mogę się zatrzymać.
To obrzydliwe, Quentin. Jesz jak zwierzę.
No co tam? Fajnie, co nie?
Jeszcze i wyglądasz jak... Wow, to Fanta. Pychota. O, a co ma Martin?
To średnia butelka. Super, będzie pyszne. A co ma Melissa?
Nie wierzę własnym oczom. To ogromna butelka, w środku galaretka o smaku Skittlesów. Jak fajnie, chcę spróbować.
Czekaj, pierwsza spróbuje Lilian.
No to jazda. Tak bardzo chcę spróbować tej Fanty. Uwielbiam ją. Otwieramy. Ojej, nic nie wypływa. To też galaretka. Spróbujmy. Mmm, jaka dobra. O smaku jagodowym. Już nic nie ma? O nie, jaka szkoda. Nie najadłam się. Ojej. <laughs> Chwila, zgniotłam puszkę i powstał samochód?
Teraz konewka? Dziwne. Co tu się dzieje? Chciałam tylko zgnieść puszkę. Super. Możemy wyrzucić.
Ej! Trafiłaś prosto we mnie! Teraz moja kolej. Wyciskamy i próbujemy. Och, jaka dobra guma do żucia. Mogę nadmuchać balona. Ale czad! Chcę więcej. Mmm, jakie pyszne. O tak.
Fuj, Martin, gdzie twoje maniery?
Daj spokój. Co? Wszystko wypiłem? No to nadmucham balona. Ale był wielki. Ekstra, wszystko teraz tak błyszczy. Lilian, z czego się śmiejesz?
Bo masz całą twarz w różowych błyskotkach.
Co? Muszę to zmyć. To straszne, Melisa. Teraz ty.
Świetnie, spróbujmy. Otwieram i wyciskam. Och, nie idzie. Potrzebuję więcej siły. Przebiorę się. Teraz jestem pewna, że mi się uda. A ja!
Och, co to było?
Spokojnie. To było mocne, ale chyba nic się nie stało. Ojej! Jednak jest moja galaretka. O rety! To będzie pyszne. Wow! O nie! Co tu się stało? Teraz wszystko jest w galaretce. Chociaż jest mega pyszna. Mmm, naprawdę, palce lizać. Ojej, jakie małe opakowanie Pringles. Trudno nawet zobaczyć, co jest w środku. A ty co masz?
Ja mam średnie opakowanie. A Lilian ma najlepsze.
Wow, to Pringles dla gigantów! Już chcę tego spróbować. Mmm.
Czekaj, Lilian. Pierwsza będzie Melisa.
Tak, tak, ja jestem pierwsza. Otwieramy. I wysypujemy zawartość na dłoń. Jakie malutkie chipsy! Mmm, pyszne! Są takie czekoladowe. Smakuje mi to. Szkoda, że jest ich tak mało. Hmm, chociaż chwileczkę. Martin, dasz mi trochę swoich? Nie bądź skąpy.
Chyba żartujesz, to moje, zostaw. Sam zjem swoje chipsy. Czekoladowych jeszcze nie próbowałem. No to jemy. Mmm, naprawdę są pyszne. Hej, Melisa, ja wszystko widzę. Kradniesz moje chipsy. Muszę je uratować. Zrobię z nich zamek.
O tak, udało się. Melisa, zobacz. Ha?
Wow, imponujące. Ale po co to zrobiłeś?
Bo jestem smokiem, który pilnuje swojego czekoladowego zamku. I nie dam ci go zjeść. Każdy smok potrzebuje ognia. Więc wypijemy troszkę tabasco. W ustach mi wszystko płonie! O nie! Jeśli ktoś podejdzie, to go spalę.
Będę się bronić, przestań.
Zobaczymy. No to gryzę. Mmm. O rety. Jakie pyszne. Mniam, mniam. Lilian, teraz ty.
Świetnie. Wyciągnę mojego chipsa za pomocą wędki. Ojej, to dziwne. O coś zaczepiłam.
Tak, o mnie!
Ej, co to ma być? Spróbujmy jeszcze raz. Znowu o coś zaczepiłam. Przepraszam, Melisa. Chcę tylko zdobyć swojego chipsa. No dalej! Przewróć się! Uwaga! Uff, udało się. Zobaczmy, co jest w środku. Dziwne. Melisa, ale ja nie pozwoliłam się częstować. Myślałam, że nie zauważysz. Co? Czemu mam takie małe opakowanie? Pech mnie nie opuścił. A co wy macie? Ja mam średnie opakowanie Hubby Bubby. Fajnie, ale Martin ma ogromne.
No, moja Hubba Bubba jest ogromna, super. Melisa, zaczynasz.
No dobrze, spróbujmy. Ciekawe, jak smakuje moja mikroguma. Jest pyszna. Nadmucham z niej balona. Świetnie, co za zabawa. Ale już nic nie mam. Została mi tylko przerzuta guma. Może coś z niej ulepię. O, tak. Fajnie, co?
No, może być. Lilian, teraz ty.
Świetnie. Otwieram. Wow, jaka duża porcja gumy. Mm, jest taka smaczna i taka słodka. Uwielbiam żuć gumę. Zjem wszyściutko. A teraz spróbuję nadmuchać balona. Ojej! Wychodzi z mojego ucha.
O rety! O nie, pękł, jestem cały w twojej gumie, fuj! Teraz moja kolej. Zobaczymy, jak duża jest moja guma. O jacie! Jest gigantyczna! Fajnie. Spróbujmy. Mmm, jakie pyszne! Teraz nadmucham balona. O nie, jest za duży! Ja odlatuję! O, jestem za wysoko! O, o, ja spadam! Uwaga!
Co robić? Wiem, zjemy więcej gumy Martina i nadmuchamy balon. Musimy zrobić jak największe, żeby Martin miał miękkie lądowanie. No dalej, dalej, szybciej! Dmuchamy! I... O, mamy to! Teraz użyjemy to jako materaca. Ups. Nie udało się. Martin, żyjesz?
No, jest spoko, dziewczyny. Dzięki, że próbowałyście mi pomóc.
Wow, to kwaśne żelki! Uwielbiam je. Tylko opakowanie jest takie małe.
Ja mam średnie, ekstra. A ja mam ogromne opakowanie. Mega. Jak to wszystko zjem? Jest tego tak dużo. Tyra, ty zaczynasz, bo masz najmniej. <laughs>
No dobrze, spróbujmy. To wygląda super. W środku był jeden zabawny ludzik. Fajnie, zjem go. Użyję do tego sztućców. Okej. Ukroję kawałeczek. Właśnie tak. Próbujemy. Hmm. Wow, jakie to pyszne! Ten żelek jest niesamowity. Skończyłam. Mmm, niam, niam. Ojej, przepraszam. <laughs> Teraz Jacqueline. Doskonale, teraz moja kolej. Spróbujmy. To wygląda fajnie. Wow, mój żelkowy ludzik jest dużo większy niż twój. Jest taki fajny. Spróbujmy. Mmm, pyszny. Chcę więcej. Zjem wszystko do ostatniego okruszka. O rety, tylko to jest takie kwaśne. O, super kwaśne. Aż mi całą twarz wykrzywiło. O, ale było warto. Smakowało mi.
Jesteś taka zabawna, Jacqueline. Teraz ja. Zobaczmy, co tam jest. O rety, jaki ogromny żelkowy ludzik. Jest prawie tak duży jak ja. Spróbujmy. Ach, nie mogę go ugryźć. No dalej. Jest mega twardy. Ach. No dobra, w takim razie przepiłuję go piłą łańcuchową. O tak.
Ej, Dan! Przestań, jestem cała w twoich żelkach.
Chcę pokroić go na małe kawałki. Jeszcze chwileczkę. Och, udało się. Teraz jemy. Mm, miałyście rację. Och, te żelki są pyszne. Fantastyczne.
Mega mi to smakuje. Ach. O, o, coś jest nie tak. Ach, moja buzia, to straszne. Ach. Dziewczyny, pomocy! Nie mogę się ruszyć.
Zjedzmy jego żelki, póki nic nie może zrobić.
Świetny pomysł. Mm, pyszne. Ale to moje! Przestańcie!